Jestem totalnie w szoku, co zrobiła Sephora w tym roku. Pracowałam tam kiedyś. Nigdy nie było tak cudownych kalendarzy, bo przecież ja bym go miała od razu. Na początku sobie myślę, o co tyle krzyku? Przecież...
Czy ktoś w ogóle pamięta ten filmik? To było rok temu. Słuchajcie, kalendarz sześćset siedemdziesiąt pięć złotych wyprzedany wcześniej. I co mamy teraz? Hmm. Jest wrzesień. Nawet nie druga połowa września, a już kalendarz jest na powiadom o dostępności. Ludzie powariowali, żeby kupować kalendarze w takim terminie, że za chwilę będziemy je kupować już w styczniu na przyszły rok, ale nie w cenie promocyjnej, tylko w tej standardowej. Liczę wartość kalendarzy, żebyś ty nie musiała, czyli wracamy do serii z zeszłego roku, którą tak uwielbialiście i na pierwszy ogień idzie oczywiście Sephora. Z racji, że nie ogarniam już TikToka i nie wiem, jak zrobić zielony ekran i na dole być i wiecie, pokazywać, to będziemy to robić tak. Festim Glam Invisible Spinka za pięćdziesiąt dziewięć złotych, jedyna jaką znalazłam na stronie Sephory, więc uznajmy to za pewniak. Kuracja Moroccan Oil pięćdziesiąt dziewięć. Krem termoochronny Fenty Hair. Ja go chciałam przetestować, ale jeszcze nie miałam okazji. dziewięćdziesiąt mililitrów, czyli pełnowartościowy produkt. osiemdziesiąt dziewięć złotych. Samoczyszczający Bioma, swoją drogą polecam, dziewięćdziesiąt dwa złote. Laneige dwadzieścia mililitrów za jedyne osiemdziesiąt dziewięć złotych. Za moich czasów w Sephorze produkty marki Sephora były tańsze, siedemdziesiąt dziewięć złotych za ten kremik. What the fuck? <laughs> Powariowali. Serum dziesięć mililitrów, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. sto pięćdziesiąt pięć złotych za maskę do włosów uważam za totalnie opłacalny deal. O ile jest dobra, dajcie znać. Pink Rituals siedemdziesiąt dziewięć złotych, no ale ostatnio wydałam na zestaw dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych i to był prezent dla trzylatki. <laughs> Kogo to pojechała? Sol de Janeiro! Ponownie prezent dla dziewięciolatki. dziewięćdziesiąt pięć złotych. Mi jest szkoda sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na ten kalendarz, a wydałam w tym roku tyle samo na produkty Sephory dla dzieci. pięćdziesiąt dziewięć złotych, pamiętam cenę trzydzieści dziewięć. Swoją drogą kolor, który nie będzie każdemu pasował. siedemdziesiąt dziewięć. Benefit osiemdziesiąt dziewięć, trzy i pół grama, kiedyś wydawało mi się, że jest trochę więcej, ale okej, okej, to jest Benefit, to się opłaca, to trzyma brwi w ryzach. Moich takich cieniutkich nie, nie ma potrzeby, więc i tak bym komuś dała. Charlotte Tilbury dwanaście mililitrów za sto dziewięćdziesiąt pięć złotych, no ale to jest przecież Charlotte, to jest ikona. Ale tu już mamy w zasadzie jedną trzecią kalendarza prawie. sto pięćdziesiąt pięć złotych za Lady Gaga. Co ty pierdolisz? Pierwszy filmik z tej serii. Jestem podjarana na maksa. Nie zwariowałam. Easy Baked osiemdziesiąt pięć złotych i wydaje mi się to